No i tak jak było do przypuszczenia, Matrix szykuje nam kolejny cyrk e, związany z naturalną liczbą zwiększonych przeziębień w okresie zimowym. W sensie od zarania dziejów tak jest, że grudzień, styczeń, luty to takie zwiększone zachorowania. W sensie zawsze tak było, że w okresie zimowym ludzie po prostu częściej się przeziębiali, częściej mieli jakieś grypy i częściej mieli katar, kaszel i te wszystkie rzeczy. Jest to spowodowane milionem czynników, po prostu milionem czynników, które zaczynają się od takich prostych czynników jak nienoszenie czapek i nienoszenie kaleson, a kończą się na bardzo poważnych czynnikach, na których powinniśmy się skupić, czyli na obniżonej odporności współczesnego człowieka, no bo po prostu jesteśmy otyli, prowadzimy zły i niezdrowy tryb życia, mamy antyzdrowotne nawyki, mamy antyzdrowotne nałogi i przede wszystkim, przede wszystkim żyjemy w ogromnym stresie. No i to, co media szykują, wcale nie powoduje, że stres się zmniejszy, tylko stres się za chwilę jeszcze bardziej zwiększy. Jestem w ogóle przekonany, że media już zaczęły taką kampanię medialną dotyczącą wielbłądów. Za nami już są ptaki, za nami są małpy, za nami jest nagi król chodzący w koronie, no a teraz przed nami wielbłądy, takie mordercze wielbłądy, a tak naprawdę, gdyby się temu wszystkiemu przyjrzeć, tym ptakom, tym małpom, temu nagiemu królowi w koronie, no to musimy dojść do wniosku, że za tym wszystkim w ogóle stoi jakiś spisek osłów. Jestem przekonany, że gładko jako ludzie w to wejdziemy, dlatego że nikt nie przeprosił społeczeństwa polskiego za bzdurny i niepotrzebny czas, który miał trwać dwa tygodnie, a trwał dwa lata. Jak sobie przypomnę tę historię, wytrzymajcie jeszcze dwa tygodnie, wytrzymajcie jeszcze dwa tygodnie, powtarzane przez blisko dwa lata, no po prostu jestem przekonany, że znowu gładko w to wejdziemy. Jestem przekonany, że nadal będziemy widzieć zagrożenie życia w wirusach, które są od zawsze i od zawsze towarzyszą człowiekowi. A teraz na przykład taki wirus, który się bardzo mocno roznosi, wirus R S V. I, i, i znowu będzie yy, taka cała narracja, że, że jest zagrożenie życia, że to jest w ogóle jakieś wielbłądzie wirusy przywiezione z odległych krain związanych z Katarem i w ogóle kibice przywieźli tego wirusa. I znowu nikt nie będzie mówił, że my po prostu źle i niezdrowo żyjemy, że żyjemy w ogromnym stresie, natomiast wirusy nam towarzyszą od zawsze. Ponieważ my tego wszystkiego nie rozumiemy, nie rozumiemy tych podstawowych zagadnień, to zamiast nabierać odporności, Zamiast zdrowo żyć, zamiast na tym się skupić, by zredukować stres ze swojego życia, no to my po prostu w końcu staniemy się takimi wyizolowanymi, pełnymi chemii tworami rodem z science fiction, mając nadzieję, że to nas uruchomi i to nas uratuje. Do tego do, w ogóle dochodzi bardzo duży problem magazynów zapełnionych preparatami medycznymi, na które po prostu w tej chwili przestał być popyt i coś trzeba wymyśleć, żeby tych pseudoszczepionek się pozbyć z tych magazynów i żeby ktoś to w końcu zużył, kupił, sprzedał i żeby się biznes kręcił. Trzeba jakoś wytłumaczyć pogłębiający się problem z inflacją, no i bardzo łatwo będzie to zwalić na wielbłądy, dlatego że wielbłądy mają garba i wszystko na tych garbach poniosą. A te wielbłądy będą w ogóle atakować człowieka znienacka i zobaczycie, że one będą bardziej krwiożercze niż wszystkie wcześniejsze zwierzęta. Dlaczego ja tak to widzę? Dlaczego ja uważam, że my znowu w to wpadniemy, znowu się to wszystko zacznie? No dlatego, że Biblia mnie tak uczy. Bo Biblia uczy, że nic się nie zmienia, jeśli nie ma pokuty, jeśli nie ma przyznania się do błędu, jeśli nie ma świadomości grzechu i takich przeprosin z głębin serca. Wtedy, gdy tego nie ma, to co najwyżej spotykamy się z takim niezrealizowanym planem i próbą uniknięcia konsekwencji. No, tacy ludzie zawsze chcieliby, żeby wszyscy przeszli dalej i nikt nie wspominał o tym, co było, co oni zrobi- zrobili. Chrześcijanie to się w ogóle w takich momentach powołują na Słowo Boże, mówiąc, że Bóg nie wspomina grzechów. To jest oczywiście prawda, tylko że w tej całej prawdzie zapomnieli o innej prawdzie, że Słowo Boże mówi o sytuacji, w której grzech został wyznany i nastąpiło nawrócenie oraz niechęć do popełniania znów tego samego grzechu. Najpiękniej to pokazuje historia syna marnotrawnego. Oczywiście, że ojciec nie wrócił do jego starego życia, ale, ale wielką prawdą tej historii jest to, że syn zaczął od zrozumienia swojego błędu i od przeprosin, od zrozumienia, że popełnił błąd i od przeproszenia za ten błąd. We wspomnianej przeze mnie sytuacji nikt nie przeprosił w Polsce. No nikt nie przeprosił społeczeństwa polskiego za bzdurny i niepotrzebny czas, za fatalne decyzje związane z rzekomą ochroną zdrowia, a tak naprawdę, które poskutkowały jeszcze większym obniżeniem odporności u człowieka, jeszcze większym poziomem stresu, a w dodatku jeszcze dodatkowo wzrosła niechęć jednego człowieka do drugiego i taka antysympatia. W sensie w tej chwili jeden na drugiego patrzy jak na potencjalne źródło roznoszenia morderczych wirusów. No i za chwilę przed nami drugi akt tej dramy, która rozpocznie liczenie osób chorych. Znowu będzie tak, że Każdego ranka będziemy wstawać i słyszeć, że dziś z powodu morderczych wielbłądów zmarło i tam będzie podana liczba pięć, piętnaście, dziewiętnaście osób, gdzie w tym samym czasie na przykład w wypadkach samochodowych ginie dwadzieścia osób, a jednak nie mów, albo dwadzieścia osiem osób dziennie i jednak nie mówimy o krwiożerczych samochodach i krwiożerczych kierowcach. Nie rozmawiamy o tym, by prewencyjnie zabrać wszystkim prawo jazdy, a najlepiej, żeby nikt nie miał prawa do prawa jazdy, no bo przecież jest dwadzieścia osiem wypadków śmiertelnych dziennie. Co bardzo ciekawe, już zaczęto kombinować. Tak jak wcześniej kombinowano nad definicją tego, co jest pandemia, usunięto z tej definicji słowo śmiertelność, tak w tej chwili przesuwa się inną ważną granicę. To, co do tej pory było objawami, objawia, objawami choroby, to teraz się to nazywa objawami późniejszymi. W sensie, jeżeli coś miało objawy, na przykład bardzo wysoką gorączkę, e, jakieś problemy z płucami i tak dalej, to w tej chwili są to objawy późne, bo w tej chwili temperatura na przykład trzydzieści sześć przecinek osiem stopnia Celsjusza może być nazwana objawem pierwotnym, a praktycznie wszystkiego. A jak do tego dojdzie kaszel czy katar, no to w zasadzie należy obawiać się o życie i to nie tylko o swoje życie, lecz jak fajnie mówiły niektóre reklamy, o życie matki, babci i sąsiada w kościelnej ławce. Najlepiej wszystkich zamknąć w domu, znowu zabronić chodzić po parkach, trzymać się za rękę, śpiewać i tego typu pomysły. No i czy na to wszystko jest wyjście? Oczywiście, że jest. Wszystkie te historie zaczynają się w mediach, w Matrixie i niech w tym Matrixie sobie pozostaną, niech się tam skończą. No nie pozwólmy, by media znowu zalały nasze domy, nasze ulice, a co najważniejsze nasze głowy. Kiedy tysiące ludzi będzie codziennie rano wstawać i pierwszą informacją, jaką będą sprawdzać, to ile hasających wielbłądów biega, to ty poszukaj Bożej obecności. Pamiętaj, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi żyje w ogromnym stresie. Pozostali żyją w Jezusie Chrystusie. Przylgnij do Słowa Bożego. Przylgnij do modlitwy. Poszukaj zdrowego kościoła, który nie ma zatkanych uszu i zamkniętych oczu i zatkanej buzi. Bo inaczej znowu staniesz w kolejce po papier toaletowy i będziesz się zastanawiał, gdzie się podział ryż i mąka z hipermarketów. Nie dajmy się. No tym razem się nie dajmy, przynajmniej jako Kościół. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.